Japonia 1983. W gęstym mroku antykwariatowej przestrzeni Joshua natknął się na starą kamerę, która wywołała w nim nieodparte uczucie niepokoju. Nieświadomie pociągnięty do niej, mężczyzna rozpoczął serię zdarzeń, których spirala szybko wplątała go w mroczną opowieść o przewidywaniu śmierci. Po wykonaniu pierwszego zdjęcia na ekranie pojawiła się postać, która nie istniała w rzeczywistości. Z każdym kolejnym naciśnięciem spustu kamera ukazywała makabryczne sceny przyszłych wypadków z udziałem postaci, których tożsamość była dla Josha tajemnicą. Upiornie realistyczne wizje zaczęły wdzierać się do jego snów, a rzeczywistość zlewała się z koszmarnymi wizjami. Mężczyzna, pogrążony w nieustającym strachu, zrozumiał, że kamera stała się bramą do mrocznej rzeczywistości, z której nie ma ucieczki. W miarę jak przewidywane tragedie stawały się rzeczywistością, Joshua tonął w otchłani szaleństwa. Kamera zdawała się wymagać krwi, a każde naciśnięcie spustu odciskało piętno na duszy mężczyzny. Ogniste oczy postaci ze zdjęć śledziły go w dzień i w nocy, wkraczając w jego życie. Zamykając się w ciemnościach, Joshua próbował odwrócić nieuchronny los, ale kamera stała się jego przekleństwem. Widzenia coraz bardziej zniekształcały rzeczywistość, a postacie z wizji zaczęły pojawiać się w prawdziwym świecie. Mężczyzna zdawał się być tylko narzędziem w rękach nieziemskiej siły. Gdy Joshua spojrzał przez obiektyw kamery raz jeszcze, z przerażeniem dostrzegł swoje własne ciało, otoczone kałużą krwi. Zdjęcia ukazywały jego własną śmierć w makabrycznych szczegółach, a upiorna postać, którą widział na pierwszym kadrze, zdawała się triumfować w tle. Gdy ostatnie ujęcie ukazało martwe oczy Joshui, obraz zaczął się zacierać, a kamera wydała przeraźliwy dźwięk. Joshua, zszokowany i sparaliżowany przerażeniem, padł martwy na ziemię. Los kamery pozostaje niewiadomy. Zniknęła bez śladu, jakby wchłonęła cały koszmar, który był z nią związany. Tajemnicza moc kamery nadal wisi w powietrzu, gotowa uderzyć z nową siłą. Nikt nie wie, gdzie znajduje się kamera, ale jeśli wierzyć legendom, to czasami nocą w okolicy zatłoczonego antykwariatu słychać dziwne szepty, a powietrze jest nasycone niewidzialną obecnością. Moc kamery nadal krąży wokół, czekając na następną ofiarę, gotową rozpocząć nowy, przerażający rozdział w opowieściach o jej przeklętym dziedzictwie.